Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony M J i zapraszam do kolejnego odcinku z serii Metro Exodus. Ostatnio zostawiłem nas tutaj w tym wagoniku i mieliśmy zacząć iść w stronę mutantów. No i cóż, myślę, że wielki czas zrealizować ten chytry plan. Wolałbym chyba trochę poruszać się tam bardziej w nocy. Mniej by mutanty widziały. A miejmy nadzieję, że też nie będzie ich jakoś bardzo dużo. Słyszę cały czas, że coś tu się odzywa, ale na razie niczego nie widzę, nie? W mutantach niczego nie ma. Mnie cały czas, gdzie jest ten drugi? Którego widzieliśmy wcześniej, a teraz go nie ma. Widzę go. Ciężko go dostać w celownik. Miał tu głowę ułożoną, że nie mogłem w niego wcelować. I jeszcze przeżył. A, to to latadło! Weźmy sobie tak. Pójść w końcu. Tak. No. Trochę amunicji mi poszło. Ale cóż, mogło być gorzej. Mógł nas zjeść, nie?
Nie lubię przeciwników, którzy mają głowę w bardzo dziwnych miejscach. Bardziej naturalnym dla mnie jest, jeżeli ktoś ma głowę tam, gdzie powinien mieć głowę. Nie trzyma się zgiętą w pół i wiesz, jest na, nie na odpowiedniej wysokości. Mam nadzieję tylko, że było warto. Także znajdę tu coś ciekawego. Bo poszło nam trochę pestek na tego latającego i na te mutanty. A na razie tu niczego ciekawego nie widzę. Dobra, jakaś notatka. Nie, ja chcę swój karabin, a z tego to mogę co najwyżej wziąć amunicję. Albo jakieś modyfikację, bo mo- może być całkiem ciekawa modyfikacja kolby. Widzę, że może być tak, tak coraz większa mocną stabilność w czasie strzelania. Zobaczcie. Stabilność bardzo fajna. Robimy sobie instalację. Musi padać. Ostatnio już dość miałem padania po naszej majówce tutaj. Bardzo fajnej, nie? Pogoda taka, że nic, tylko się schować gdzieś, przeczekać. Pamiętam, swoją drogą, jak się grało w Stalkera, to te wszystkie takie burze to było tak niedobre, tak tyle się anomalii pokazywało, jak burze się zaczęły robić. Nie ma co jak wziąć sobie i uszkodzić się samemu. Na części przydałaby się amunicja, chociaż akurat amunicję do wiatrówki to sobie możemy bez problemu otworzyć, więc to nie jest jakiś wielki problem. Z ludzkimi przeciwnikami sobie raczej poradzę. Może być problem, jakby jakieś mutanty przyleciały czy coś latającego. To też trochę nieprzyzwyczajony jeszcze jestem.
Też niepotrzebnie w ogóle tutaj ten zakątek przechodziłem. No, no nie no, w sumie potrzebnie, tak. Modyfikacja do Kałasznikowa nie wiadomo kiedy by się pojawiła następna. To jakieś dwa ciała, które ktoś próbował chyba spalić. A nie do końca im wyszło, to były następne jakieś przywiezione. Nie wiem, tak ponura okolica, że to jest masakra. Jest trochę amunicji. Jestem co ich zabiło, nie? Czy będzie chciało zabić też nas? To ich całkiem sporo było. Że to mutanty przejęły tę okolicę od tych ludzi. Dlatego tu się taka nieczystało, bo to wygląda, jakby oni tutaj próbowali coś kopać, czegoś szukać. Jakiś sprzęt, małe obozowisko. Nie wygląda na domek, do którego może się uda nam dostać. A wspomnę chętnie tą burzę, nie podoba mi się chodzenie w czasie deszczu. Bo on szybciej moknie i tak dalej. A tu chyba się nie da dostać do tego budynku tak bezproblemowo. Chociaż o. Zobaczymy, czy nasz Artiom potrafi zachowywać równowagę na płotach. Tak, potrafi. Mamy tu małe obozowisko. Co my tu mamy? To szybko otworzyło, dobra, trochę. Będzie trochę znowu rzeczy. Znowu trochę złomu. To, to, to jest taka torba, która zawsze mi się kojarzy ze stadionem dziesięciolecia. Ze stadionem też były kilkoma stadionami, które mijałem w, wiecie, we, we Wrocławiu. Wszystkie te takie targowiska, place i tak dalej. No te torby to były chyba podstawa, która się tam zawsze pokazywała. Zobaczymy, co my teraz jeszcze możemy tu zrobić. Możemy spróbować pójść tam. W ogóle wygląda na jakieś obozowisko. O, apteczka. E, bez apteczek w apteczce. O, będziemy mogli się przespać. Może mam music.
Это последняя кассета. Постараюсь растянуть ее подольше. Двадцатое сентября. Сегодня в совет приперся проповедник. Нес какую-то ахинею про то, что мы все выжили по воле Божьей, и что шаровые молнии — это наказание за наши грехи. Какие еще грехи? Последний генератор сгорел. Ребята погибли. Ну ладно. Так мало грехов, еще и бороться с ними надо молитвой, постом и оберегами. А эти-то уши развесили. Хорошо, хоть Роман его выставил. А то я уже Силантьеву за шкирку хотел. В общем, систему громоотводов из-за Бесы решили отложить. Пусть свои обереги в деле сначала покажут. Двадцать седьмое сентября. А Силантий-то не так прост. Его обереги громоотводы и есть. Электрики наши вон сколько объясняли, как заземлять правильно. Да все же умные, кто там их слушал? А этот, Бог сказал так делать, и точка. И что ты думаешь? Вчера три молнии обезвредили, без потерь. Роман только недоволен, чудак человек. Какая разница, какого цвета кот, если крыс ловит? Пятое октября. Силантий прав. От остатков оборудования надо избавляться. Молния определенно реагирует на технику. А без большого генератора нам нормального электроснабжения и не видать. Так чего из-за мелочей рисковать? Проживем и так. Седьмое октября. Роман мертв. Сом. Да, может быть, не стоило выводить народ. Можно было постепенно как-то. Да, утопили нужные вещи. Ну, бывает. Но при народе лезть в реку, устраивать скандал. Понятно, власть уплывала у него из рук. Но поднимать руку на Силантия. Ведь все, как тот говорил, все. тридцать первое декабря. Заканчивается пленка, заканчивается год. Если будет на то воля Божья, злоключения наши закончатся вместе с ними. Мы больше не одиноки в этом мире. С нами Бог. А значит, кто против нас? Определенно не я. Значит, и дневнику моему конец. Новый год. Время начать жизнь с чистого листа. Да и электричество, как говорит отец Силантий, грех.
Udało się uzupełnić zapas amunicji. Przy okazji dowiedzieliśmy się, w jaki sposób Pilatius przejął władzę. Po prostu przyszedł i pokazał, jak piorunochronami pozbyć się piorunów kulistych. No powiem wam, że to dla ludzi, którzy nie mieli sobie z tym jak radzić, albo nie znali się na nauce, to rzeczywiście mogło wyglądać jak ocalenie przez Boga. Tyle miejsc do sprawdzenia, a wszystko za wodą. Durne kraby pijawkowe, no.
O, du- dużo ich tu. To chyba nie był jednak dobry pomysł. Amunicję, którą stworzyłem, właśnie wystrzelam. Te fioletowe to są jakieś mocno wytrzymałe. Mam nadzieję, że będzie warto. Jak nie, to laduję, bo tu nie ma... Nie, to laduję, zrobię, bo tu nie ma co tracić amunicji niepotrzebnie. A już tą maskę, przestań mi tutaj dyszeć. Nie wygląda mi na to, że było tutaj sens przechodzić. Większy magazynek tylko. Jest troszkę amunicji. I dużo modyfikacji do pistoletu. No dobra. Niech wam będzie, że się opłacało. Teraz udamy się do kryjówki. Dziabnij się. Udamy się do kryjówki. Odzyskam amunicję. Modyfikacje do broni to jest jednak coś, co lubię zbierać. Zwłaszcza, że część z nich była jeszcze takich, których nie mamy. Tylko że ja przez przypadek zrobiłem... Zamiast wziąć i rozebrać broń, to ja zamieniłem bronię. No, geniusz. No. Odłożyłem swoją broń zamiast za jakiegoś rozwalonego kałasznikowa. Będzie na to, że zaraz będę wczytywał grę. Chyba że moja broń cała tu jeszcze leży. Nie, już jest rozebrana. No. Genialnie, Martin, genialnie.
Będę odzyskać modyfikacji do broni tanim kosztem. To wczytam sobie grę, bo to nie ma sensu. Czekajcie, co my tu znaleźliśmy? Jeszcze większy magazynek, tak? Niech będzie. To muszę zmodyfikować z powrotem do takiego stanu, jaki mieliśmy. Ciężka. Tankowy. Celownik laserowy. Niczemu się nie zmodyfikowało? Co? Jest to. Aha, bo dobra, bo nie, nie wcisnąłem sobie zainstaluj. No, genialnie. No, teraz powinna być już taka jak trzeba. No. Będzie na bliskie dystanse. Mam nadzieję, że nie będę musiał z tego, często z tego korzystać, bo straty w amunicji mam naprawdę spore. Gdyby nie to kilka modyfikacji na tę nową modyfikację do broni. Nie wiem, czy potem bym uzyskał, kiedy bym uzyskał, więc myślę, że najgorszym rozwiązaniem to nie było. Czekajcie, to nie, to nie tutaj było. Warsztat był tam tu w budynku. I to królikiem nas. Było mu trochę rzeczy. Korzystajmy z tego warsztatu. Uzupełnię tą amunicję. Może tym razem nie wystrzelam jej jak głupi, chodząc nie tam, gdzie trzeba. Apteczki muszę mieć przynajmniej z trzy. I teraz co? Amunicję. Dobra, no siedemdziesiąt pocisków do kałacha. Strasznie poszło nam, jeżeli chodzi o ten ilość części, które mamy w... A, czekajcie, mogę od razu jeszcze broń wyczyścić. Pewnie troszkę się zabrudziła. No oczywiście. Brudzenie się tej broni to jest chyba podstawa jej umiejętności. A zaś to jesteśmy tu w środku, tu zapiszmy sobie.
Dwa duże ptaki. Tam jest sporo pływającego. My powinniśmy w zasadzie udać się teraz jakby na drugą stronę tej zatoczki tutaj. Tam nam każe misja iść. Tu jest akurat nawet łódka z tej strony. Mogę nią na szybko przepłynąć. Wiecie, w razie czego jestem w stanie bez problemu wrócić, nie? To tutaj mam dwa czy trzy punkty zaznaczone, więc lepiej będzie sprawdzić, o co tu chodzi. Hmm, jaka ładna gwiazda. Kolejne miejsce do spania, stół. Czyli mamy kolejne miejsce warsztatowe, dobra. Patrzmy, gdzie to, co nam to, to odkryło. Dobra, czyli na, na lewo od tego miejsca powinniśmy mieć jeszcze jakiś znak zapytania. Zobaczyć, czy możemy, co to tam jest. Błąd, do wody. Uda mi to na miejsce przez bandytów zajęte.
Ты лодку к причалу отогнал? Это новое лошье подвалит, а лодки хрен нарыло, лови их потом, мля. Точняк! А так чисто ждешь, пока усядутся, и оба пожалуйте бриться. И, бля, каждого раза полные всех. Главное, сука, в терминал плыть несут, а нас худо сатаны.
Bandytów nie lubimy.
Приколи был, мля. Меня лучше, сука, на сапо подъяли развел.
Jaki wyposażony w ogóle.
И чё там? Ну чё, мрачнятно. Кругом жмуры, ободранные над водой висят. Я чужков этих пока спрашивал, чё за нах? А это силанти ихние, сука. Как паханом у них на хате заделался, всех мужиков, что забыли, сомнут кормил, на.
Trzech tam na dole.
Хера себе, реальный беспредел. А как их режешь, визжат, что мы, мол, не люди. Но чикнешь такого пером, так нормально обошелся еще, считай. А вешать чисто как живца на рыбалке. Эй, да ну его на! Так а еще там что, или чисто жмуры?
Не, там еще эти уроды, мля. Короче, я в главный зал заплыл, мля, а там жопа полная. Уроды пошли говнами кидаться да орать. Я уже смекаю, что чисто валить пора. А тут, мля, сом. Он, сука, шума не любит, понял? Вылетает, сука, из воды метров пятнадцать вверх. Как даст по херне, где мутанты кучковались. Оно все посыпалось. И сом, сука, как давай жрать. Сука, мля, до сих пор очко играет.
Чё за тень там, на? Ну, рыжий, ну, падла!
Ну, сколько тут еще торчать мне?
Дело видно будет вообще, выберусь, разломаю, суки, всю харю, на.
Жрать же охота, реально. Я? Так это не вышло. Сожрал он меня нахер. Э, братва, чё это там наверху на?
Яма накопана, попадалово походу.
Так, поставьте тут все вверх тормашками, а то их тут еще сотня может прятаться.
Kolega wam upadł, a wy nic nie robicie.
Вот падла, мля!
Сука! Ты... Мля! Сучара, мля!
I ten już się poddał. No trudno.
Пацанчик, ты это, спокуха, короче, сдаюсь я. Ну ты сразу не вальнул. И то хлеб.
Nie lubię tych mutantów. Dziwnie się do nich celuje. Leżeć. Nie będę zabijał tych, co się podaje, tak jak pamiętajcie, obiecałem, że pod tym względem nie będę zły. Jak już ktoś się poddaje, to się poddaje. Zostaje tylko ogłuszone. To też jest sposób na ich wyeliminowanie, nie? O proszę, no to co? Jakaś modyfikacja.
Kolejna modyfikacja. Radio nie włączam, bo zaraz mi YouTube siądzie na muzyki, które się odtwarzają gdzieś w tle. Jakieś drzwi. A to te drugie. No. Całej tej tu. O, jest jeszcze notatka jakaś. Dobra, zobaczmy. Aha, czyli jeszcze po, po, po wojnie jeszcze próbowali benzynę sprzedawać. Czy ludzie przychodzili to po benzynę. Dobra. Zobaczmy, co to za modyfikacja była. Może się w końcu doczekałem modyfikacji zwiększającej ilość amunicji, którą możemy nosić? O, celownik kolimatorowy, niech będzie. A, dobra, bo ja tutaj nie jestem w stanie zmodyfikować e, samych... Wiecie, czerwony laser to się może akurat przydać. Nie jestem w stanie zmodyfikować pancerza bez e, stanowiska, tego, bez warsztatu. A najbliższy warsztat mamy, a zaraz tutaj przy tym. Nieźle. Tak musimy w tamtą stronę się w tej chwili udać, więc nie jest to wielki problem. Zobaczymy, co to za modyfikacja. To pancerzka nam wpadła do plecaka. O. Dobra, no przynajmniej rzeczy do rzucania będę miał przy sobie więcej. Żebym jakoś specjalnie z nich korzystał, ale jednak nie to, nie, nie dokładnie ta modyfikacja, którą bym chciał, ale zawsze to jakaś modyfikacja, coś wpadło, nie? Jesteśmy krok do przodu. Taką skrzynkę, nie sprawdziłem jeszcze tej skrzynki. No obok niej nie, nie sprawdziłem, no. To mi dodatkowy pocisk do kałacha. Właśnie, ile teraz po, nasz kałaszników ma amunicji w sobie? W tym dużym magazynku. czterdzieści sześć pocisków. Ten ma czterdzieści, nie, ten ma chyba pięćdziesiąt w sobie w tej chwili. Nie, trochę nie pasuje mi ta kolba w tym pistolecie tutaj. Czekajcie, może uda nam się coś jeszcze wykombinować, bo podejrzewam, że skoro ta duża ryba zjadła wieśniaków, to pewnie będziemy musieli z nią w jakiś sposób walczyć. Przynajmniej tak to twierdzili. Wyczyśćmy i zobaczmy, które... No, to... Nie, to w zasadzie jest normalna kolba. Nie powinien być problem. A jeszcze lufę zobaczmy, czy jest jakaś... Nie, to jest z największymi obrażeniami, to niech będzie.
Idealnie dla mnie to byłaby do Kałasznikowa ciężka lufa plus tłumik. Nie wiem, czy coś takiego tu istnieje, ale byłoby całkiem sympatycznie. My teoretycznie teraz się chyba musimy tam dostać. Ale to już zostawimy sobie chyba na kolejny odcinek. Jeszcze zobaczymy tylko, czy tutaj ewentualnie w tych kontenerkach tutaj coś jeszcze jest poukrywane. Oprócz tych złych mutantów. Dobra, podładujmy sobie troszkę. Zobaczymy ogólnie, które uda nam się zakończenie zrobić w tej grze. Ponoć są dwa. Możemy zakończyć grę ponoć jako dobrze i jako źle. W kontenerkach nie ma. Dobra, dobra, cicho ten Geigerem. O, trudno. Następny odcinek zostaje nam udanie się już tylko do ostatniego miejsca, które tu mam jeszcze niesprawdzone. Czyli do tego składziku magazynu tamtejszego. Prawdopodobnie uzyskamy tam drezynę. I cóż. Zobaczymy, jak to pójdzie na następnym odcinku, nie? Na razie nie jest źle. Cały czas zapomniałem. Czekajcie, bo to jest jeszcze... W mapie odkryłem ostatnio, że jest jeszcze druga strona. Haha. Mamy dwie strony w tym notatniku. No i tak, no wychodzi jakby, jakby nie patrzeć, to każe nam już iść tylko w tamtą stronę. No. Cóż, udamy się tam w następnym odcinku. A na dzisiaj wam bardzo dziękuję za oglądanie. I do zobaczenia. Na razie.